Kolebka na przyszłość.
Jakie u Was są obawy, jeżeli chodzi o park i tę strefę, która ma, ma powstać? Czy, czego największe problemy Wasze dotyczą?
Obawy są takie, że zobaczymy, co zostanie zaakceptowane z tego, co zostało przedstawione. Od razu Państwu powiem, że niestety nie powiem Państwu, co zostało przedstawione, bo to no, obowiązuje nas pewna też tajemnica, więc proszę czekać na oficjalne informacje. No, ja trzymam kciuki, żeby, żeby się udało, więc, więc miejmy nadzieję, że, że pójdzie w tą stronę. Natomiast na pewno osoby, które tutaj i, i samorządy, i szczególnie województwo, i zrobili dużo, żeby wysłuchać ludzi i, i słuchali ludzi, więc to jest, to jest bardzo, bardzo chwalebne i bardzo dobre.
A czy możemy wysłuchać, jakie to obawy podnosiła Pani na przykład dzisiaj, czy to też jest objęte tą
Nie, to już mówiłam wcześniej, że no my będziemy, chcieliśmy walczyć o tą strefę dwieście metrów, tak jak była obietnica, może nie obietnica, ale informacja pana premiera, więc jakby tego się trzymaliśmy. No i zobaczymy, co będzie dalej i jak to wszystko, wszystko w którą stronę pójdzie. Bo oczywiście uwagi były zgłaszane z różnych stron, to nie tylko Białowieski Park Narodowy, więc zobaczymy, jakie uwagi zostaną uwzględnione.
Pani dyrektor, czysto teoretycznie, gdybyśmy mieli do czynienia z taką strefą, jaka się znalazła w projekcie rozporządzenia, który był na R C L-u i który został ściągnięty, to co by to fizycznie dla parku oznaczało?
Mhm.
Bo tam chyba tylko jeden szlak zostawał wtedy poza strefą, prawda? Na Carska Tropinę.
Mm, tak, wtedy Carska Tropina, no, no tak jak pan powiedział, no wszystkie, wszystkie szlaki są wyłączone. Generalnie dla nas również finansowo, jak dla parku, tak? No bo park też w jakiś sposób żyje z turystyki, ale myślę, że znacznie, znacznie trudniej byłoby przede wszystkim mieszkańcom, którzy również żyją z tej turystyki, bo każde zamknięcie z Puszczy Białowieskiej, no to jest odpływ, odpływ turystów i odpływ tak naprawdę no, takiego turystów, którzy dają no, godnie żyć mieszkańcom, więc, więc jak najbardziej liczę na to, że jednak ta strefa będzie jak najmniejsza po to, żeby, żeby można było funkcjonować na naszym terenie. A pamiętajmy, że już my trzy lata jesteśmy w dość trudnych warunkach, więc no też ważne jest, i to tutaj uzgodniliśmy wszyscy, dobra promocja, mówienie o tym, że jest dobrze, bezpiecznie, fajnie. I jakby też na, zachęcam Państwa, żebyśmy na, zaczęli mówić o, o naszym Podlasiu tutaj, o naszym regionie, o Puszczy, nie tylko, ale całej tej ścianie wschodniej w sposób pozytywny, żeby nie, nie straszyć też ludzi, że, że jest jakoś tak no, mniej bezpiecznie, bo naprawdę warunki do odpoczynku, do przyjazdu są fantastyczne, bo jest cisza, spokój, no i, no, no i piękna przyroda puszczańska, co zawsze powtarzam, z tym sercem naszym Białowieskim Parkiem Narodowym, który zachęcam do zwiedzania. Mam nadzieję, że naszych ponad stu przewodników będzie Państwa oprowadzać i dalej informować i, i uczyć i odczuwać to piękno, które, które tam chronimy.
I to właśnie o to chciałbym Panią zapytać jako białowieżankę rodowitą. Czy Pani się czuje przez te trzy lata niebezpiecznie w Białowieży, w tej sytuacji kryzysu migracyjnego, kryzysu humanitarnego?
Znaczy niebezpiecznie się nie czuję, czuję się bezpiecznie, natomiast myślę, że jest wiele do zrobienia, również i wiele do jakby nauczenia się współ, współistnienia różnych organizacji, instytucji, również służb, więc myślę, że tu jest wielka praca jeszcze przed nami, żebyśmy nauczyli się wspólnie funkcjonować, żeby wszystkim było lepiej, żeby również mieszkańcy mieli taki komfort pomimo obecności dużej ilości mundurowych, żeby to był taki komfort, że normalnie się żyje bez, bez zbyt dużej liczby widocznych pojazdów i, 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 no i osób, które tak naprawdę chronią granicę, tak? Więc, więc, ale absolutnie no, nie czujemy się, myślę, że większość mieszkańców nie czuje się niebezpiecznie w żaden sposób, tym bardziej zapraszamy gości, żeby też się czuli bezpiecznie, tak jak i my. Więc
W sąsiednim województwie lubelskim dwa przejścia graniczne z tą samą Białorusią są dalej otwarte, samochodowe i kolejowe. U nas granica jest coraz bardziej uszczelniana.
okej.
Wygląda absurdalnie.
Okay. No trudno mi się wypowiedzieć na ten temat, więc tak, słucham.
Jasne. To jeszcze jedno pytanie, pani dyrektor, bo ja od wielu lat lobbuję za przywróceniem linii kolejowej z Hajnówki do Białowieży.
Mhm.
Kiedyś był bezpośredni pociąg z Warszawy do Białowieży.
Tak, tak.
Czy park może się jakoś włączyć w to, poprzeć?
Y
Bo to Urząd Marszałkowski się okazuje, dotacje przekazuje, nawet zarezerwował.
Okej. Ja powiem tak, ponieważ ja jestem dopiero kilka dni, więc no, musiałabym się po pierwsze zapoznać i jakby chciałabym, żebyśmy zgasili jedne pożary i wtedy rozmawiali o rozwoju, no bo to jest, to jest podstawa na przyszłość, więc...
Mhm. Jasne. Mhm. Oczywiście. Mhm. Chodzi o to, że szczególnie turyści z zagranicy, patrząc w internecie, w jaki sposób można dojechać do Białowieży, okazuje się, że dla nich nie można, tak?
Mhm. Mhm.
Do Zakopanego stąd na przykład dziesięć razy więcej turystów w Zakopanem niż w Białowieży, prawda?
No, no tak, ja, ja, ja to rozumiem, ja to rozumiem. No.
Bo...
Natomiast no tak jak mówię, no proszę mi dać jakby zamknąć jedną sprawę, żebyśmy mogli ruszyć do przodu z, już z myślą o tym, jak rozwijać i tutaj też mam nadzieję, że i Urząd Marszałkowski będzie nas wspierać P R-owo i, i jakoś...
Mhm. Jasne, jasne. Mhm. Yy, jasne. To ostatnie pytanie, bo też kiedyś organizowałem taki festiwal żubra. Może państwo też jak gdyby, czy w ogóle nie tylko może państwo, może też starostwo i tak dalej, prawda? Jakiś taki cykl imprez, nie wiem, spotkań z ciekawymi ludźmi, żeby, tak, żeby, tak jak pani mówiła, żeby przyciągać turystów, zainteresować ich, nagłośnić temat.
Na pewno jesteśmy otwarci, otwarci na, na wszelką współpracę, żeby ożywić, przyciągnąć dokładnie. Jak, jak coś fajnego się będzie działo, to tym więcej ludzi przyjedzie, więc, więc na pewno będziemy rozmawiać, myślę, że w niedalekiej przyszłości na ten temat.
Mhm. Mhm. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.